Podbój Kanaanu miał charakter liturgiczny. Możemy powiedzieć, że Bożą strategią zwycięstwa było nabożeństwo. To właśnie od niego, od nabożeństwa zaczynamy cały tydzień z wiarą, że Bóg będzie używał wierności Jego ludu w zdobywaniu serc, kultury, narodów. Właśnie poprzez moc Ewangelii, poprzez wierność Bożego ludu w oddawaniu czci Panu Bogu. Kiedy Abraham, kiedy Hiob, kiedy Jakub wznosili ołtarze Bogu, była to ich strategia walki o ich rodziny, o świat, o Boże zwycięstwo w świecie. Także znów widzimy ten sam schemat, że kult, cześć składana Panu Bogu jest podwaliną wszystkiego innego. W Jerychu Izrael zwyciężył za pomocą niezwykłej taktyki i broni, czyli można by powiedzieć kapłańskiej procesji, dźwięku trąb i okrzyku uwielbienia, które zburzyły mury. Kiedy natomiast Izrael zawiódł, jak na przykład w Ai, stało się tak dlatego, że nie strzegli świętych rzeczy, które należały do Pana Boga. Nabożeństwo, oddawaniu Bogu czci jest więc kluczowe, jeśli chodzi o ewangelizację, o zwycięstwo Bożego Królestwa w świecie. Nie możemy skupiać się wyłącznie na posłuszeństwie Bogu na co dzień, 6 dni w tygodniu, poprzez takie rzeczy jak, nie wiem, gościnność, pomoc potrzebującym, jakieś akcje ewangelizacyjne i tak dalej, ale zaniedbując wierne, liturgiczne oddawanie Bogu czci w pierwszy dzień tygodnia. I możemy powiedzieć, że odwrotnie również. Nie wolno nam ograniczać naszego chrześcijaństwa wyłącznie do jednego z 7 dni w tygodniu, ponieważ nie jesteśmy ani niedzielnymi chrześcijanami, ani sześciodniowymi chrześcijanami. Powinniśmy być biblijnymi chrześcijanami. Jezus zwyciężył grzech i śmierć poprzez wierne uczczenie Ojca, jakim był krzyż. Jezus zwycięża w historii poprzez wierność Kościoła w oddawaniu czci Ojcu w imieniu Syna, w duchu i w prawdzie. To jest ta Boża strategia walki. Wiernie głoszone Słowo Boże, wody chrztu, stół z chlebem i winem, śpiew psalmów i innych pieśni duchownych, radosna, miłosna wspólnota Bożych dzieci. Dziwne środki, ale Bóg sobie je upodobał, aby zwyciężać w świecie, aby Ewangelia docierała do najdalszych krańców ziemi. Także nie zaniedbujmy nabożeństwa, od niego zaczynamy. Ono ustanawia schematy całego tygodnia. Wierność chrześcijan w oddawaniu Bogu czci jest Bożym narzędziem zwycięstwa. On walczy w ten sposób za nas o zwycięstwo Bożego Królestwa w tym świecie.